Dobrze, więc lecimy w takim razie Active Neurons. Teraz będziemy też troszeczkę myśleć, bo Active Neurons jest typową grą, w której trzeba myśleć. To w której grze nie trzeba myśleć? Chyba tylko w Minecrafcie, chociaż nawet i tam trzeba. Dobra, jesteśmy. Okej. No i tutaj już będzie rozkmina ten. Oczywiście jak zwykle zacznie się od bardzo prostego, mm, bardzo prostego jakby levelu i będziemy pewnie szli coraz trudniej. No i mamy Active Neurons. <clears throat> No dobrze. Start. A, to tak, bo tutaj trzeba kółkiem dotykać kółka. Next. O. Logiczne, nie? Logiczne. Trzeba kwadratem dotykać. To jakbyśmy się ślizgali po lodzie w Pokemonach. O, tu na przykład mamy tak, tak, tak i tak. I pewnie niedługo się będzie liczyć liczba kroków, znając życie. Tak, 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 tak. Łatwizna. Kumacie, nie? O co chodzi? Mój Boże, od razu mi się przypomina, jak dzisiaj, jak mówiłem wtedy. Jak mówiłem do dziewczyny Kwonga, kumacie. A i tutaj mamy dwa. Okej, mamy oba. O kurde, robi się trudniej w końcu. Teraz tak, tu i tu. To było proste i szybkie. O nie. Yy. Tak. I tak. Okej. Kwadracik do kwadracika. Nie trzeba wiele, żeby swoje własne szare komórki uruchomić, nie? Tutaj podobnie. Okej. Na razie jest jeszcze to wszystko logiczne. Teraz tu. Nie mogę inaczej niż tu, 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 tu. I jesteśmy. Okej. Dobra. To teraz yy... stąd jest to samo. Tak, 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 tak i tak. Aha. <laughs> Dużo będzie wyrazów tak. No i proszę bardzo. I to był tutorial, z tego co rozumiem. To był tutorial. O kurde. Drugi mózg teraz. Jaki mądry pan magister. A co to było to pierwsze? To ja już zrobiłem wszystkie, tak? Dobra. No jestem pan magister mądry. Zobacz, będzie mi się mózg teraz rozwijał. Zobacz, doczu. I jak rozumiem, nie wolno mi na czerwone dotknąć. Okej.
To musimy zrobić tak. No i jest. O kurde, dużo tutaj jest tych questów. No to tutaj musimy iść tu. Ja też lubię takie gierki. Póki co jest easy, nie? A potem będziemy rozkminiali. Teraz tak, tu nie mogę, nie mogę tak. Nie tu. Nie, no dobra, to jeszcze raz tu, tu. Nie tak. No bo tutaj rozwali mi się, o nie? Wydaje mi się, że powinienem iść tu. A, dobra. <laughs> Trochę się zamotałem. Niepotrzebnie szukam jakiejś takiej dziwnej odpowiedzi na to. Teraz tak, tu no musimy iść jedynie tu. O nie. Musimy się dostać tu. A. Dobrze, że tu nie liczy liczby jakby ruchów, nie? Tylko daje mi rzeczywiście swobodę myślenia jeszcze. Pewnie niedługo będzie liczba ruchów bardzo ważna. To tutaj muszę zrobić to. Teraz dobrze by było, żeby to zrobić tu. Dokładnie. Okay. Na razie luzik. Na razie easy. Tu. Yy... Nie tak. Jeszcze raz tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Ha! Wow, okej. Listwa by już na pewno nie dał rady. Aha, jestem na dole. Coś na górę. No to to było proste. Były trudniejsze. Były zdecydowanie trudniejsze rzeczy. Tak nie mogę. A wtopiłem. Czyli tak. Co mi to dało? Nic. To też mi nic nie dało. Z tej strony. I z tej strony, okej.
Teraz muszę się pojawić tu i tu. No bo łatwizna. Okej. Kurde, aż trzy teraz. No to teraz tak. Pierwsze, drugie i trzecie. Też do przyjęcia, no. Jak na razie bardzo chilloutowa i klimatyczna gierka. Proszę bardzo, zrobiłem kolejny mózg. A człowieka jeszcze nie mam nic, nic nie mogę zrobić. A tu są jakieś settingsy. Co mamy na settingsach? Language. A jest polski? <gasps> Jest Polish. Patrzcie, to jest... Jest polski język, super. Dobra, to robimy teraz trzeci, trzeci rozdział jakby. O nie! O, oła. <laughs> O nie. Ale mi teraz dobrze potem znać, ale ci zazdraszczam. Ty sobie nawet nie zdajesz sprawy, jak ja ci zazdraszczam. Teraz trzeba uważać na tego różowego. To było to. Nie lubię cię za tego donuta. A jeszcze przed kolacją. Aha, ja powinienem zrobić to tak. To powinien zrobić tak. Okej, to było proste i nawet mi te fioletowe nie przeszkadzały zbytnio. Czyli tu można różnymi krokami. Nie ma tutaj tak jakby jednego tylko sposobu, który pozwala na, na przejście jakby, tak? Na szczęście. Ale pewnie niedługo tak będzie. O ja tej. Uhu. Okej. A, wpakowałem się. <laughs> No to teraz tak. Ja muszę zrobić tak i tak. O, muszę być szybszy od tamtego. Dobra, udało się. Czyli to już będą takie questy też nad skilla trochę, nie? Dobra, tu idziemy tu, tu idziemy tu. Teraz dwa na raz. No, trzeba, te, trzeba skillować troszeczkę. Coraz bardziej wręcz. Trzeba skillować. Dobra. Muszę zrobić tak. I tak pewnie. I tu. Dobra. No kurde, zaczynają się niezłe akcje. Naprawdę zaczynają się niezłe akcje. Nie, wtopiłem. Wtopiłem. Yy, powinienem iść tu.
O, dobra. Na szczęście nie wszystko jest takie mega trudne. Yy... Tu, tu, tu. O kurde. Nie, no, nie mam innego wyjścia. No nie, ale to już nic nie zrobię. Ja już tutaj nic nie zrobię. No to restart. Zagraj jeszcze raz. Jak ja mam tutaj iść? Tu? Może tu muszę. O. Ale to mi też nic nie daje. W tym punkcie wyjścia. A, już wiem. Tu. O ja tej, dobra, jakie to było proste. Czasami jest tak, że po jakimś czasie dopiero się człowiek skapnie, jak to zrobić. No to pewnie do góry. No to będzie omijanie, nie? Dzisiaj siedzisz? Szczerze powiedziawszy, max do dwudziestej, moja droga. Taki max, naprawdę. Dobra, teraz tu do góry, tu, tu. No i jeszcze muszę iść tu. O nie, przecież ja tu nie przejdę. No. Pff. Sensu. Jeszcze raz. Ale nie mam innego wyjścia niż pójść górą. Nie, tu mogę iść. O. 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 O kurde, jednak jest inne wyjście. I co, zrobiliśmy kolejny quest. Na przykład do, do której dzisiaj w robocie? Mam trzy mózgi, zobaczcie, teraz czwarty. Ja cię kręcę, nie wiedziałem, że nam to tak szybko pójdzie. Teraz będę pewnie narzekał. A co to robi? O, dobrze, dobrze. O kurde, do północy. O, ja cię. Wiedź. Co będziesz robić do północy? Aha, zabiłem. Dobra, teraz... Yy... Powinienem tego jakoś zabić, drugiego. Tylko jak?
Nie, no jakoś... Nie wiem. No bo jak tu wejdę na dół... A, dobra. O, to też się liczy. O, to dobrze. Warto wiedzieć. Fajnie, że te techniki tak się poznaje powoli. Okej, dobra. To i... Najpierw, dobra, róbmy najpierw po jednym. Nie ogarnę później. Dobra. O. Kurde, zaczyna być ciekawie. Zaczyna być ciekawie. To czekajmy, kiedy na ramen idziemy, co? Yy... W październiku, dobrze. Okej. Zapamiętam to sobie. Ja powinienem iść... Ja sam nie zbiję chyba tego. Specjalnie <laughs> urlop na jedzenie. Okej. Okej. Dobra, to musimy, musimy to wyciągnąć stąd. Ja wiem, jak ja to muszę zrobić. Ja muszę sobie pomóc, o. I on też może być do pomocy. Spoko. Weź urlop specjalnie na jedzenie, moja droga. A nie z tej strony. Tej, tu. Okej. No i dupa. No i dupa. E, ja bym powinienem przesunąć to. Ja może jakoś tak. Hmm. Muszę jakoś to przesunąć, tylko jak? Dobra, już wiem, tylko to będzie hardcore, na maksa hardcore. Dobra, muszę się tam dostać i już wiem, jak to zrobić. Tak. Ja nie wiem, czy to się uda.
No nie. Nie, to mi się nie uda, bo tam jest za mało odstępu. Z drugiej strony ja tutaj też nie wejdę, tak? Kurde, muszę to przemyśleć, poczekajcie chwilę. Tym. Dobrze było, gdybym był obok tego różowego, jakoś na dole tutaj. Ale stąd nie zlecę. O fuck. W końcu coś mega trudnego. Nie wejdę tutaj. Chyba, że tak. Nie, tak też nie wejdę. Masakra. No to mi tutaj nic nie da. Tu! I teraz! <gasps> Jest, jest, jest! O tak! O kurde, dobra, to było pure luck, po prostu pure luck. Żeby nie było. Mm. Góra odpada z tego, co widzę. Eee. Na pewno muszę jedno zatrzymać tu i tu polecieć na pierwsze. I tu zrobić muszę tak samo. No i zadziałało, w ogóle nie trzeba było się tą górą zajmować. Trochę nierówny jest tutaj ten poziom. Okej. Teraz... Teraz nie wyjdę. Nie no, wyjdę. No nie tak. Nie tak. Nie tak, vulpi. Yy, dobrze by było. Ja tutaj nie wlecę tak. A to jak mam to zrobić? A to ja nie powinienem na przykład od tej strony najpierw pocisnąć w górę. O.
O. O. Nie. Nie, zepsułem. Zepsułem. Jeszcze raz. Kurde, ale może rzeczywiście ja powinienem po prostu najpierw go zbić tutaj w tym kierunku, do góry. No nie, wydaje mi się, że nie. Bo ja wtedy nie otworzę tego czerwonego, to nie, bo on tutaj nie wróci do otwarcia tego czerwonego, więc ja muszę zdecydowanie wejść najpierw tu. W jakiś sposób. To jak? Masakra. Bo to mi nic tutaj nie da. Teraz też w ogóle zepsułem. O kurczę, ale to jest hardcore. Toczka, masz jakiś pomysł? Nieważne co zrobię, ja muszę i tak tutaj wejść. Co zielone robi? Zielone... Zielone z czerwonym... Zielone niszczy czerwone i różowe. Okej, telefon. Nie wiem, jak ja to przesunę tutaj, to mi to nic nie pomaga. To mi tutaj nic nie pomaga. Ale hardcore. No i tu, muszę tu zrobić dziurę. Nie wiem, jak ja mam to zrobić. Hmm. Jakbym zrobił tu. Ej, a może tu? O ty. O ty, dobra, dałem radę. Hej.
Tylko teraz jak to zbić? Już wiem, dobra. To tu i to tu. Dobra. O kurde. O kurde. A to był... To mózg mi się już trochę lasował, nie? W tym momencie. Dobra, czy ja powinienem je obudzić? Nie wiem, wydaje mi się, że tak. Jeszcze raz. Pewnie nie powinienem tego niszczyć. One pewnie powinny przeżyć. Dokładnie. Co kurde. Idziemy dobrze. Już przeszedłem, tak, udało mi się, ale było hardkorowo. Było hardkorowo. I trzeba naprawdę rzeczywiście troszeczkę w mózgu tak e, pokombinować, żeby je przejść, ale idzie. Teraz tak. Nie mogę dwóch popchnąć. To jest też ważna informacja. Jak są dwa obok siebie, to ich nie popchnę. Okej. No to wychodzimy teraz inaczej. E, zróbmy tak, żeby ich nie trzeba było popchnąć we dwójkę. Że można było popchnąć najpierw jeden. Teraz, żeby tego drugiego jakoś złapać. O nie. O nie. O nie. O nie. Hmm. I co, ja go popchnę teraz do góry, tak? Nie chciałem go popchnąć do góry. Tak, tak, tak. I to mi nic nie da. Jeszcze raz. Jak to zrobić? No bo jak ja popchnę dwa na raz, to źle. To źle. Jakoś zadziałać. Hmm. No nie, no tak nie. Chyba że rzeczywiście ja go na przykład muszę popchnąć sobie tu. O.
I wziąć teraz tego drugiego, jakoś przesunąć. To jak? Ja go nie przesunę. Nie przesunę go na prawo. No to tak nie miało być. Ale gdzie te Indie, skoro Indie piątek? Są Indie. <laughs> Są Indie, mój drogi. I tutaj nic nie zrobi innego jak tego na dół. Już wiem, dobra, już wiem, już wiem. To idzie na dół. Cyk, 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 cyk. Ha, bitches. Jest. Jest. Pięknie. Mogło być gorzej. O, Arturo gra w Hadesa. O kurczę. Nie będzie proste. Jak ja mam się tutaj dostać? Nie może tak być. Ja to muszę pewnie jakoś inaczej zniszczyć. Tylko jak? Teraz nie ma tu rajczu? Wcale nie szkoda. Powinienem yy, zrobić wszystko, żeby to było na dole, dobra. Czyli zapewne jakoś tak. Tak, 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 tak. To idę w dobrym kierunku. A na to, że nie. A nie, chyba idę. Moment, bo tu trzeba rozkminić. Tu, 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 tu. I teraz tak, pierwsze i drugie. O mój Boże, mózg wybuchł. Mózg wybuchł. Mózg wybuchł, zdecydowanie mózg wybuchł. Zrobiłem e, cztery, tak? Cztery kolorowe misje. I muszę przyznać, że wow, patrzcie, jaki mam wielki mózg. Już mam cztery, cztery po prostu neurony. Ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A potem to jest jakiś człowieczek. Jestem strasznie ciekaw tego człowieczka. No, ale mamy cztery. Super. Powiem wam szczerze, że to jest bardzo ciekawe. Szczerze powiedziawszy, bardzo mi się spodobało. <laughs> Bardzo mi się spodobało. Ale moi drodzy, trzeba skończyć. To była pokazówka gry, która się nazywa Active Neurons. I szczerze powiedziawszy, bardzo mi się podobało.